Witam serdecznie wszystkich widzów Telewizji Centrum i zapraszam do mojego mieszkania. Jesteśmy w środku mojego mieszkania. Co prawda nie jest ono tak wystawne jak te wszystkie poprzednie domy, które mieliście Państwo okazję oglądać w programie, ale jest to mój kawałek podłogi, po którym dzisiaj mam przyjemność Państwa oprowadzić. Tutaj kuchnia, w tyle i właściwie przedpokój, dwa w jednym, co jest bardzo funkcjonalne wbrew pozorom. Idziemy w tej chwili do pokoju, który właściwie jest i salonem, miejscem spotkań z moimi przyjaciółmi, moją sypialnią i moją oazą. A teraz pokażę jeszcze pokój mojej córki. Tutaj parę słów na temat tego pokoju, w którym teraz jesteśmy. Właściwie tego pokoju nie było na początku. Kiedy przyszłam pierwszy raz do tego mieszkania oglądać tutaj właśnie, jak ono wygląda, to była jedna wielka izba z piecem kaflowym. Ale oczywiście takim marzeniem moim i mojego dziecka było to, żeby miała swój własny pokój. Tak więc bardzo czynnie ja uczestniczyłam tutaj w remoncie mieszkania i również w stawianiu tutaj tych ścian, łącznie z tym, że cała tapeta, która znajduje się w, na ścianach w całym domu, była kładziona przeze mnie i przez moją starszą siostrę Elę. Pokój to takie miejsce, w którym Łucja spędza czas. Chociaż powiedzmy sobie szczerze, że kiedy odwiedzają ją koleżanki czy koledzy z przedszkola, to właściwie cały nasz dom jest otwarty i bawią się nie tylko tutaj, ale również potrafią wykorzystywać do swoich zabaw łazienkę i wannę, która w tej łazience się znajduje. Tutaj ulubione książki mojego dziecka od samego początku, od najmłodszych lat. Obiecywałyśmy sobie właśnie, że będziemy poświęcać ten czas na czytanie, także każdego wieczoru przed spaniem czytamy książki o księżniczkach i o legendy polskie i bajki o królewnach, tak? I o zwierzętach. Łucja, co to za książeczka?
O zwierzątkach.
Dzisiaj wygrałyśmy, prawda? Dzisiaj na konkursie recytatorskim, w którym Łucja brała udział.
Ruskim.
Więc teraz akurat jest ten moment na to, żeby na spokojnie w domu świętować sukces, a przy okazji poczytać.
Mhm.
To co, Łucja, czy razem ze mną oprowadzisz dzisiaj telewizję po naszym mieszkaniu?
Chętnie.
To wstajemy i ruszamy. Na razie Łucja mówiła mało, ale myślę, że bardzo chętnie opowie na przykład o naszych domowych zwierzętach, ponieważ w tym roku na Wielkanoc właśnie pojawił się taki czworonożny przyjaciel.
Kotek. Nasz mały kotek. Imbir to nasz bardzo mały i bardzo wielki uciekinier, bo bardzo y, y, dużo ucieka i nie wiem, czy, czy kiedyś się poprawi. A chomik, chomik to bardzo często śpi w domku, jak jest ranek, więc bardziej go nie widać.
Teraz e, taka krótka historia na temat właśnie Imbira, naszego kota, którego właściwie mamy od Wielkanocy tego roku. A to wszystko dlatego, że moje dziecko bardzo pragnęło mieć jakieś zwierzątko i tutaj myślałyśmy właśnie trochę o psie, ale niestety praca, jaką wykonuję i to, że bardzo często wyjeżdżam daleko poza Zgierz, no nie umożliwia nam właściwie tego, żeby ten pies był naszym przyjacielem. I też tak ten kot właśnie, którego przywiozłam od mojej babci, czyli od prababci Łucji, właśnie zamieszkał z nami i pierwsze trzy noce spędził schowany za rurami w kuchni. Tak więc właściwie wiedziałyśmy, że jest tutaj z nami tylko po tym, że ginęła karma z miseczki. Ale teraz już śpi z nami w łóżku, tak więc myślę, że chyba nas polubił i ta nasza przyjaźń będzie tylko coraz większa i mocniejsza.
To pudełeczko dla mnie teraz jest największą, najważniejszą rzeczą i bardzo bym chciała, żeby jak pojadę nad morze, to pudełeczko było całe zapełnione skarbami. I to sobie życzę, żeby moje pudełeczko było kiedyś zapełnione.
To zdjęcie, które teraz widać, to jest zdjęcie z wystawy mojego przyjaciela Piotra Tołoczki, które wisiało właśnie w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury. To jest jedno z trzech zdjęć, bo to był taki tryptyk, który z Piotrem tworzyliśmy właśnie na ulicach Łodzi. Również kolejne zdjęcie jest także zdjęciem z tej wystawy. To był taki prezent i podarunek od Piotrka, który, że tak powiem, bardzo często ze mną na, właśnie na tych planach fotograficznych się spotyka. Natomiast tutaj to zdjęcie, które darzę ogromnym sentymentem, jest to moja córka, która miała dwa dni. Zdjęcie wykonane również przez moją przyjaciółkę Ankę Perek. Mieszkam w takim bardzo sfeminizowanym domu, właściwie kot jest jedynym męskim czynnikiem tutaj. Oczywiście ma to wiele plusów, ale również są tego pewne minusy, chociażby lampka w moim pokoju, która niestety nie działa, ponieważ właśnie nie ma takiej męskiej ręki, która mogłaby pomóc mi przestawiać tam jakieś kabelki, żeby to wszystko funkcjonowało.
A także to na przykład, że ten wspaniały piec kaflowy, który mam w mieszkaniu, również muszę obsługiwać samodzielnie i, że tak powiem, musiałam nauczyć się palić w piecu, mając lat trzydzieści. To było naprawdę niesamowite wyzwanie, ale dałam radę. Mamy piec i oczywiście ten piec również y, zimą przysporzył mi kilku śmiesznych historii. Jedna z nich to taka, kiedy y, czujnik, który znajduje się u nas w mieszkaniu, czujnik czadu, zaczął pikać. Ja tu siedziałam z moją przyjaciółką, rozmawiałyśmy o jakichś babskich sprawach i po prostu pierwszy raz zdarzyła się taka sytuacja. Oglądałyśmy go ze wszystkich stron i wydawało nam się, że pokazuje bardzo wysokie stężenie czadu w mieszkaniu. A więc niewiele myśląc, oczywiście zadzwoniłyśmy po straż pożarną, która z Łąkowej ma bardzo blisko, przyjechała natychmiast. Wpadło tutaj pięciu panów yy, ze straży pożarnej. Zaczęło oglądać ten czujnik, mierzyć tutaj, prawda, poziomy czadu w mieszkaniu, po czym okazało się, że ten czujnik trzymałam w odwrotną stronę i to nie było, to nie był poziom stężenia, tylko low battery, czyli rozładowana bateria. Było to dość zabawne, ja spłynęłam rumieńcem, ale nauka na przyszłość. Już dwukrotnie wymieniałam baterię. Teraz taką kolejną ważną rzeczą tutaj w moim mieszkaniu jest właśnie, <laughs> można powiedzieć, ta wystawka dyplomów oraz podziękowań, zdjęć. I może zacznę od tego. Tutaj mm, moje przyjaciółki z Teatru Art pięćdziesiąt jeden, Agata, Ania i ja. A także nasze zaproszenie na dziesiąte urodziny, bo właśnie w tym roku świętujemy dziesięciolecie istnienia naszej grupy teatralnej. Na zdjęciu oczywiście my jako dziesięciolatki, tak dla podkreślenia jubileuszu, ale oczywiście dla nas to jest niesamowite przeżycie z racji na to, że teatr zajmuje większą część naszego życia, a poza tym jest dla nas bardzo, bardzo ważną takim, takim w sumie sposobem na mówienie o świecie, o tym, co nas boli, o życiu. I możemy za sprawą właśnie teatru przekazywać ludziom takie myśli i refleksje, które pobudzają nas do poszukiwań, do działania. Kolejną taką ważną rzeczą to będzie właśnie E Z G, to akurat prezent z okazji drugich urodzin naszego stowarzyszenia, ale to też jest taka duża i ważna część mojego życia, ponieważ Stowarzyszenie Inicjatyw Obywatelskich E Z G to takie dziecko moje i moich kolegów, tak więc też, też stoi tutaj na honorowym miejscu. Dobrze, to teraz jeszcze uchylę rąbka tajemnicy, łazienka, chociaż to takie dość też intymne miejsce dla każdego, prawda? Ale tutaj akurat to jest też ten punkt w naszym domu, który bardzo lubimy. Wanna oczywiście, bo obie z Łucją marzyłyśmy o wannie. W ostatnich, w ostatnich takich mieszkaniach miałyśmy prysznic i tutaj spełniałyśmy teraz swoje marzenia. Oczywiście widać kucyki, okulary pływackie Łucji, ponieważ ona pływa, trenuje. Ja pływać nie potrafię, więc korzystam tylko i wyłącznie z tego, że mogę się w tej wannie pomoczyć.
I właściwie w tym moim bardzo małym mieszkaniu przechodzimy do kuchni. Kuchnia